Witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj postanowiłam nagrać Q and A, ponieważ zadawaliście mi bardzo, bardzo, bardzo dużo pytań, chociaż dopiero co zaczęłam. Ale zadawaliście mi ich trochę, także pospisywałam sobie na Snapchacie, też Was poprosiłam, żebyście zadawali jeszcze jakieś pytania, bo, bo chciałam od razu te, na te wszystkie pytania odpowiedzieć Wam w tym filmie. E, więc spisałam i tych pytań jest coś ponad czterdzieści, dokładnie czterdzieści jeden. Także będę je czytać sobie z kartki, bo telefon mi się ładuje, a wiecie, ładuje się tam i nie dostanę tego kabla tutaj. Więc zacznę, żeby już nie przedłużać. Ehm, pierwsze pytanie. Dlaczego nagrywasz na YouTubie? E, nagrywam na YouTubie, ponieważ od pewnego czasu zaczęło mnie to interesować. E, chciałam też tak sobie pogadać do widzów, e, do ludzi. No i po prostu postanowiłam założyć swój własny kanał, na którym do tej pory nagrywam. I nie chcę na razie przestawać. Kim e, chcesz zostać w przyszłości? Ja y, marzę, żeby zostać architektem wnętrz, ale to jeszcze jest długa droga przede mną, więc może plany się pozmieniają. Od kiedy prowadzisz bloga? Bloga prowadzę od końca czerwca? Chyba coś takiego. Nie pamiętam już. Kogo najczęściej oglądasz na YouTubie? E, najczęściej na YouTubie oglądam Kornelę pięćdziesiąt pięć, e, Jeremiego, Jeremi Sikorski, e, kogo jeszcze? Angelikę Muchę oglądam. A tak najczęściej to Kornel. E, czy kupujesz Bravo? Jeżeli chodzi o tą gazetę Bravo, to tak. Kupuję ją. Nawet mam taki kalendarz, w którym sobie zaznaczałam właśnie dni, w których wychodzą Bravo. Dlaczego zmieniłaś kanał na YouTubie? Zmieniłam kanał na YouTubie nie dlatego, że dostawałam hejty albo niemiłe komentarze, tylko dlatego, że jakby to powiedzieć, że chciałam zmienić y, mój czas nagrywania y, i ogólnie wtedy jeszcze nie miałam czasu, więc nie chciałam zaczynać dopiero po kilku miesiącach, tylko chciałam po prostu nagrywać już dalej. A akurat wtedy był taki dzień, że nie mogłam nagrywać tego codziennie, więc teraz myślę, że to nadrobię i że nie denerwujecie się na mnie, że akurat zmieniłam kanał, tylko dlatego. Jaki masz telefon? Jeżeli chodzi o nazwę, to jest to Samsung e, Smartphone Galaxy Core dwa. Coś takiego. Czy masz filmik, y, czy nagrasz filmik z książką pod tytułem Tom pierwszy i tom drugi? Tak jak już zapowiadałam na YouTubie, tak, będzie taka seria końcem sierpnia.
Ym, następne pytanie. Jakiego podkładu do twarzy używasz? Ja używam takiego z, z Vermi, takie coś. Stronkę, gdzie można ten podkład kupić, podlinkuję Wam na dole. Jeżeli też takiego chcecie. Czy nagrasz brother tag? Tak, na pewno nagram brother tag, bo mam brata. Pisaliście, że czy nagram sister tag? Nie, sister tag tagu nie, nie nagram, ponieważ mam brata, a nie siostrę, więc zmieniłam na brother tag. To tak, brother tag nagram. Jakbyś miała przez całe życie kupywać w jednym sklepie, jaki byłby to sklep? Myślę, że Sinsay, chociaż H and M też by mógł być. Myślę, że tak najbardziej to Sinsay. Ile masz lat? Mam jedenaście lat. Gdzie chciałabyś mieszkać? Chciałabym mieszkać w Stanach, tak. Kocham Stany. Chciałabym mieszkać w Nowym Jorku i to jest takie moje marzenie z moją najlepszą przyjaciółką, żebyśmy tam kiedyś pojechały, ale nie wiadomo, czy to marzenie się spełni, także to już sprawa życia. Gdzie planujesz jechać na wakacje? Te wakacje, nie wiem gdzie jeszcze pojedziemy, ale na pewno jeszcze do lasu gdzieś pójdziemy na poziomki. Ogólnie to my do lasu chodzimy prawie że co sobotę, ale nie chcę wam tego wszystkiego nagrywać, ponieważ yy, nagrałam już jednego vloga właśnie też z lasu, więc widzieliście, jak to tam wygląda. Yy, I też wam tam powiedziałam, co się stało, że nie mogłam nagrywać. Yy, a jeżeli chodzi o te następne wakacje, które dopiero co będą, to planujemy razem z moją całą rodziną wyjechać yy, nad morze i odpocząć tam dwa tygodnie chyba. Ale nie wiem. Czy słuchasz piosenek Justina? Tak, słucham. E, czy lubisz Selenę Gomez? Tak. Słucham jej piosenek i ją y, lubię. Czy nagrasz swoje przybory do szkoły część drugą? Tak, część pierwszą już nagrałam, która jest właśnie chyba y, w którymś tam filmiku. Y, jest. Y, I tak, nagram y, już niedługo właśnie z przyborami do szkoły część drugą. Y, chodzi o Biedronkę, tak. Mówiłam Wam, że nagram takie coś. E, czy masz zwierzę? Nie, nie mam, ale bardzo, bardzo bym chciała mieć psa. No ale niestety mieszkam w bloku, więc pies odpada. E, co chciałabyś dostać na urodziny? Szczerze to nie wiem. To pytanie się pojawia bardzo, bardzo często, ale nie wiem. Czy chcecie mi wysłać prezent na urodziny, czy, czy co w ogóle? Bo nie wiem, <laughs> ale naprawdę nie wiem, co ja bym chciała dostać. A jak już wiecie, pewnie na Snapchacie wiedzą wszyscy, ja uwielbiam żelki, także <laughs> jeżeli ktoś mi chce coś wysłać, to żelki. Na pewno. Kiedy się urodziłaś? Urodziłam się dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące czwartego roku.
E, jaki jest twój ulubiony podkład do produkt do włosów? Taka, w Biedronce powinniście jeszcze dostać e, takie jakby mleczko do włosów, taki argan do włosów. E, I one są potem takie miękkie, fajne, puszyste, więc polecam. E, czy jesteś dyrekcjonerką? Tak, jestem. E, czy zamierzasz skończyć z YouTube'em? Nie. Nie planuję tego skończyć. Mam nadzieję, że ten plan mi wypali. A nie tak jak niektóre. Także nie, nie skończę na razie z YouTube'em. Co najbardziej cenisz w ludziach? W ludziach cenię yy, dwie rzeczy. Yy, pierwsza jest to szczerość i prawdomówność. No to prawie, że trzy. Szczerość i prawdomówność, no to jest prawie, że to samo, no ale dobra. Yy, I wyrozumiałość, żeby na przykład jeżeli ja bym lubiła Selenę Gomez, a na przykład mój chłopak by tego nie lubił, no to żeby on był też wyrozumiały dla mnie, że, że ja mogę mieć swoją idolkę, mogę mieć swojego idola i on nie ma nic do tego. Um, czy lubisz oglądać serial Szkoła? Tak, lubię go oglądać. Do której klasy idziesz po wakacjach? Do piątej. Um, mieszkasz w bloku czy w domu? Mieszkam w bloku, tak jak już mówiłam na snapie parę razy. E, czy masz ulubiony kolor? Jeśli tak, to jaki? Mam trzy ulubione moje kolory. Jest to czarny, biały i pudrowy róż. Ale teraz przeważnie lubię biały kolor, bo nie wiem czemu chciałam mieć też ściany białe, no ale nie będę zmieniać to kilka dni.
Tam kombinerki wszystko. Byle jak ale się
Jaki jest twój ulubiony film? Jak na teraz to mam dwa ulubione filmy. Jeden um, to jest serial, tak. Taki jeden serial. Szkoła, tak jak już tutaj też pytaliście. Jest to Szkoła yy, i drugi ulubiony serial albo film. Myślę, że jest to Brzdąc w opałach, bo jest to taka fajna komedia, gdzie można się pośmiać.
A jak ci spadnie młotek albo metr,
E, jak dużo czasu zajmuje Ci przygotowanie jednego posta? To też zależy, czy ten post jest y, długi, czy też krótki, ale myślę, że najdłużej to z pół godziny, a najkrócej to piętnaście minut.
kamienie. Nie, bo mnie ręce bolą.
Kiedy następny filmik? Ten filmik pojawi się dzisiaj y, i następny filmik też pojawi się dzisiaj.
Nie rzucaj tak, bo spadnie na
Także będzie to taka niespodzianka dla Was, mogę Wam powiedzieć, że to jest niespodzianka. Czy lubisz wstawiać posty na swojego bloga? Uwielbiam wstawiać posty yy, i sprawia mi to wielką przyjemność. Czy lubisz, yy, co lubisz jeść najbardziej?
Bo jakby listonosz to nie wiadomo co.
Nie mam takiej mm, najlepszej swojej potrawy, ale jeżeli bym miała wybrać, to wydaje mi się, że sos z ziemniakami.
Chodź na razie.
Ale nie wiem. Czy nagrywasz, yy, czy nagrywanie filmów sprawia Ci przyjemność? Tak, sprawia mi mega, mega, mega wielką przyjemność, bo jeżeli by mi to nie sprawiało przyjemności, to nie byłoby tyle filmów na moim kanale, także nie wiem, po co to pytanie w ogóle. Twój ulubiony sok. Jest to sok z Tymbarka kaktus.
Jak radzisz sobie z hejtami? Z hejtami nie przejmuję się nimi, po prostu tak samo możecie myśleć, że zrezygnowałam z takiego, z tamtego kanału, bo dostałam hejty. Nie, nie dlatego zrezygnowałam, tylko mówię wam, że nie chciałam wyjść na głupią yy, i po prostu nagrywać co jakiś czas, bo wtedy akurat nie miałam zbytnio czasu, ale teraz mam. Także to nie jest to, że yy, pojawiły się hejty i ja uciekłam z tego kanału, bo ja zmierzając się z YouTube'em wiedziałam, że te hejty będą, bo prawie że każdy je ma. Więc ja z hejtami radzę sobie tak, że po prostu czytam, czytam te komentarze i na przykład patrzę, a tu jest jakiś hejt, że nie wiem, nie nadaje się na przykład do nagrywania filmów. No to ja sobie myślę, tak, jeżeli on tak pisze, to pisze o sobie, nie pisze o mnie, tylko pisze o sobie. Rozumiecie, musicie to odwracać w tę drugą stronę. I na przykład jeżeli ktoś wam napisze, że jesteście grubi, to pomyślcie sobie, że on może być grubi i może wam zazdrościć waszej sylwetki, waszego wyglądu ogólnie. Ja sobie tak radzę z tymi hejtami i jakoś mi to wychodzi, także. Ile masz rodze- rodzeństwa, jeżeli w ogóle je masz? Mam brata. Dlaczego pytacie w ogóle o brata, tak jeżeli nie wiecie, czy mam rodzeństwo? Ale tak. Yy, dużo jeździsz po Polsce. Powiem wam, że dużo. Powiem wam, że dużo, bo tak. Mogę wam teraz tak trochę wymienić. Tak. Maruszyna, Gliwice, Katowice, Kraków, Zakopane, Nowy Sącz, Stary Sącz. Jeszcze byśmy wy... Jeszcze jedno było. Post na blogu też z tego był. W Rabce Zdrój. Mm, mm. I w Krynicy. O, to tak trochę dużo. Jeszcze pewnie jak byłam mniejsza, to jeździliśmy jeszcze więcej, no ale... Jak na teraz to pamiętam jeszcze tyle, ale pewnie tak jak zawsze po filmiku przypomni mi się, że jeszcze czegoś jeszcze nie wymieniłam. Także pewnie wam napiszę też pod spodem, jeżeli czegoś nie wymieniłam, bo zapomniałam. Yy, czy śpiewasz? Nie śpiewam profesjonalnie, ale czasami. Na przykład jak mi się nudzi albo tak muszę wstawić filmik, to włączam sobie muzykę, na przykład Selena Gomez Good For You. E, I uciszam ją, a śpiewam ja. Także nie mówię, że jestem jakąś artystką, że śpiewam podobnie jak moja przyjaciółka, bo ona śpiewa o wiele, wiele, wiele lepiej. I ja już bym się jej spodziewała w telewizji, no ale nie, nie śpiewam tak często, ale czasami tak. Twoja ulubiona książka. Jak na razie Chyba moją ulubioną teraz książką jest Dzienniczek Zakręceniu Nastolatki. Ja to czytam prawdopodobnie na okrągło i mi się to jeszcze nie znudziło. Ale myślę, że tak najbardziej to by było Ty, ja i Face, bo mam zamiar kupić tą książkę, ale nie wiem, czy ona jest. Już ją raz czytałam do połowy tylko, bo później musiałam zacząć płacić za tą książkę, więc czytałam ją tylko do połowy i bardzo, bardzo, bardzo wciągła. I nie chciałam jej nawet y, oddać. Tak. Więc. Ile czasu spędzasz w łazience? Rano około dziesięć minut i wieczorem około dziesięć minut, albo piętnaście czasami. To w zależności. Czy mieszkasz w wieżowcu? Nie, nie mieszkam w wieżowcu. Mieszkam w najzwyklejszym bloku na samej górze. To takie trudne do zrozumienia, że się mieszka w normalnym bloku, a nie w wieżowcu. A nie wiem. I ostatnie pytanie już. Yy, jak masz na imię? Mam na imię Magda. Możecie już to zobaczyć też na moim blogu. I tak, to by były wszystkie pytania. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie zadawać je na dole w komentarzach. Ja na pewno odpowiem. I tutaj, i na snapie, i czasami, no, z czasem tych pytań będzie coraz więcej i więcej. Będę musiała nagrywać coraz więcej takich filmików, ale myślę, że jak na razie taki filmik z odpowiedziami na te pytania, które od Was dostałam, też się Wam mega, mega spodoba, tak jak inne filmy, bo byłam zaskoczona, jeżeli weszłam na film, który wstawiłam y, kilka minut y, wcześniej, a było już trzydzieści parę wyświetleń, to było naprawdę mega, mega przeżycie. Także dziękuję Wam bardzo i to by było chyba na tyle. Także jeżeli jakieś pytanka macie, to zadawajcie je w komentarzu, nie wstydźcie się, nawet jeżeli te pytania się będą powtarzały, bo nie usłyszeliście czegoś dokładnie, to zadawajcie je, ja w komentarzu też odpiszę. Po prostu we wszystkim, gdzie mi te pytania zadajecie, to ja na pewno gdzieś odpowiem. Jak nie na snapie, to napiszę w komie. Jak nie w komentarzu, to nagram specjalny filmik z Q and A. E, więc tak. Już muszę kończyć ten filmik, bo to są wszystkie pytania, więc do następnego filmiku. Pa!